Flaki, kłaki i siniaki. Gra od wydawnictwa Aleksander. Jest to gra quizowa, ale generalnie bardzo fajnie zrobiona wizualnie. Od 8 roku życia, 2 do 6 graczy. Poza tym, że quizowa, to też pytania i trochę na wesoło, i trochę z ciekawostkami. Naprawdę te pytania nie są takie typowo z odpytywania. I mamy tak, kategorię pot i kłaki, czyli pytania to są głównie poświęcone tutaj częściom naszego ciała. Krew i flaki, czyli generalnie wnętrze ludzkiego ciała. Mięczaki czy mięśniaki, to higiena, zdrowe odżywianie, jakaś tam aktywność fizyczna, rozwój muskulatury. No i wybierz kategorię, czyli dowolna z tych trzech. Bardzo fajnie zrobione pionki, startujemy, wiadomo, do startu, mamy dojść do mety. Na początku zawsze sąsiad czyta nam kategorię. Losujemy, kto jako pierwszy startuje, najlepiej najmłodsi. Sąsiad czyta, pierwszą my wybieramy, tak, żeby się ruszyć. Po poprawnej odpowiedzi przesuwamy tyle, ile mamy wskazań na danym pytaniu, tak, przy odpowiedzi. I potem, gdzie już staniemy, to będziemy wiedzieli, z której kategorii będzie kolejne pytanie, tak? Ewentualnie pytajnik to możemy my sobie wybrać znowu. Możemy grać, każdy ma jeden pionek lub więcej osób, wtedy dana drużyna ma pionek, no i musimy dojść do mety. Za poprawną odpowiedź przesuwamy się o tyle, ile tutaj wskazano. Za błędną nie ma cofania, po prostu stoimy w miejscu, ale pojawią nam się karty, takie dzikie karty tak zwane, gdzie będą jakieś wyzwania i tam możemy iść do przodu, mogą być takie pozytywy, a mogą być negatywne, że trzeba będzie się cofnąć właśnie z takiej karty. I to są generalnie różnego rodzaju zadania, też tak trochę na wesoło zrobione. Bardzo fajny produkt, jak na quiz naprawdę super, ja polecam, bo jest to tak na wesoło, na śmieszno i wizualnie bardzo ładnie, a także pytania takie, które mogą zachęcić, ciekawe, interesujące pytania. Fajnie zrobione, że w porządny quiz warto w niego zainwestować. Flaki, kłaki i siniaki. Dzięki.